Well, if you ever plan to motor west, well, take my way, that's the highway, that's the best. Get your kicks on Route sixty-six.
Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. O'er the fields we go, laughing all the way. Bells on bobtail ring, making spirits bright. What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight.
Ktoś mnie pokochał, świat nagle zawirował, bo ktoś mnie pokochał na dobre i na złe. Bezchmurne niebo znów mam nad głową, bo ktoś pokochał mnie.
Tak, to ja ponownie się wychylam. Jestem, gdy zechcę, nakręcam i nawijam pomarańcze. No, niech żyje witamina, ale ja tu w innej sprawie. Słuchaj, bo rozwijam. Na każdym kroku stajesz przed wyborem, czy polecieć samolotem, czy iść na piechotę, nie wiadomo, co jest ważne. Czemu się poświęcić, kiedy mówić tak, kiedy się wykręcić, zobacz. Ile tu się dzieje? Ludzie poszaleli, handlują sumieniem, przerabiają sobie ciała, grzebią w tajemnicach wysuszone serca, chowają po piwnicach. Jesteś! Ale czy naprawdę, czy to, co robisz, ma sens, jest poważne, spróbuj. Pootwieraj okna, powtarzaj słowa.
Chcę tak jak on, mieć tyle siły, by trwać i mówić nie. Gdy cały świat krzyczy tak, chcę wierzyć, że potrafię siebie dać tam, gdzie już nikt nie widzi żadnych szans.
Klaszczemy w ręce i śpiewamy.
Jesteś, kiedy wołam cię.
Boże, spraw, bym pomyślności nie zapomniał życiodajnych praw!
Czy ty widzisz ten znak? Czy chcesz, a nie wiesz jak?
W imię Jezusa przy pustym grobie słyszysz, ziom, przecież do ciebie mówią.
Nie podchodź, nie sięgaj, zostaw. One będą cię niszczyć od podstaw. One będą cię niszczyć od środka. Ich siła jest tak mocna. Czy warto było szaleć tak? Przez całe życie. Czy warto było starać się jak ja? Czy warto było kochać?
Zatkało cię, nie?
Aż do bólu. Czy mogę odejść sobie już?
Mnie zastanawia, co tam się kryje pod tym kapturkiem. Ja bym chciała was zobaczyć w jakimś fantastycznym układzie choreograficznym.
I co kryją te sutanny?
Jestem na tak.
Mówię tak. Trzy razy tak, panowie, dziękujemy.
Ich światem był gniew i przemoc, aż stanęli twarzą w twarz z prawdą. Dziś są innymi ludźmi.
Byłem przestępcą, tak. Byłem bardzo złym przestępcą. Odsiedziałem dwadzieścia lat ponad w więzieniu. Kradłem, rabowałem, napadałem, handlowałem bronią, handlowałem narkotykami, alkoholem, sprzedawałem dziewczyny do Włoch.
Panu chwała i cześć. Głosimy chwałę i cześć. Panu chwała i cześć, potężnym Bogiem jest. O, a, e, a.